Bardzo dziękuję za nominację D J-owi T i Jakubowi Słubikowi. Jezus, co ja tutaj robię? Tu na chacie teraz u kolegi Kuby powiem coś od siebie tak po prostu i bez drugiej próby. Będzie dobrze, w to nie może wątpić nikt, a na razie mam tu taki właśnie zajebisty beat. W chorym kraju chorzy ludzie wybierają rządy chore, chore życie. Oni nam je zatruwają, w dupie mają to, że hydra jest naprawdę zła. Karta jest znaczona, taki poker, taka kurwa gra. Maska, urna, wirus, mgła, choroba, las. W dupie mają duszę w żyłach, zło w telewizorach, gaz. Maska, urna, wirus, mgła, choroba, las. Pojebało wam się w głowach. Skończy się wasz czas. Świat jest piękny, ludzie dobrzy, taki old school. Siepomaga, to jest lepsze niż klasyczny dupy ból. Ty pomożesz komuś, ktoś pomoże, bracie, tobie. Tak być musi, to jest proste, najważniejsza miłość i zdrowie. Czas na nominację. Nominuję Olę Frycę, Marcina Małego Brzeźnickiego, Rumixa i Sebastiana Sikorskiego, Damiana Syjonfama i Szymona Wydrę. Cześć.